Chorwacja planuje wprowadzenie obowiązkowej służby wojskowej dla mężczyzn w wieku od 18 do 30 lat, która potrwa 2 miesiące. Minister obrony Ivan Anuszić ogłosił, że osoby odmawiające służby z powodów przekonań będą mogły wybrać alternatywne formy służby, takie jak szkolenie w zakresie ochrony ludności lub praca w instytucjach obsługujących gminy i miasta. Ustawa poparta przez prezydenta Zorana Milanovicia ma objąć do 4000 osób rocznie. Poborowi otrzymają miesięczne wynagrodzenie w wysokości 1100 euro, a kobiety będą mogły zgłosić się na ochotnika. Osoby, które ukończą szkolenie wojskowe, zyskają przewagę w zatrudnieniu w sektorze publicznym. Obowiązkowa służba wojskowa w Chorwacji została zawieszona w roku 2008. A ty jesteś za przywróceniem obowiązkowej służby wojskowej w Polsce?
Chcesz więcej? Kliknij obserwuj i bądź na bieżąco.